Cześć moi kochani, jestem Merlin i witam was w kolejnym poradniku do nauki H T M L. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie, czym są formularze. Gotowi? Zaczynajmy! Co łączy strony rejestracji, logowania i zamówień online? Wszystkie te strony zbierają dane od użytkowników. W tym rozdziale nauczymy się, jak pobierać dane od użytkownika za pomocą formularzy. Formularze są wszędzie, od zakupów online, przez wyszukiwarki, po newslettery. Ich działanie jest bardzo proste. Użytkownik wpisuje dane, na przykład tak jak jesteśmy teraz na YouTubie, w polu wyszukaj możemy sobie wpisać jakieś dane, następnie użytkownik klika przycisk wyślij bądź klika Enter. Wyślij może być na przykład zaprezentowane za pomocą ikony lupy, czyli wyszukiwania, i po naciśnięciu coś się dzieje. Tak samo w Google, jak wpisujemy jakiś tekst i klikamy Enter, wtedy wpisujemy te dane do formularza. Choćby na stronie logowania czy rejestracji. Dokładnie mamy taki sam schemat. Podstawowa struktura formularza. Aby stworzyć formularz w H T M L, używamy elementu form. Czyli my sobie taki element tutaj, taki znacznik stworzymy. Form. Bum. I tutaj będzie nasz, nasza, słuchajcie, nasz kod naszego formularza. Następnie form przy-, będzie przyjmował dwa argumenty. Action oraz method. Action będzie określał, dokąd mają trafić dane po wysłaniu formularza, a metoda, czyli method, będzie określała sposób przesyłania danych. Najczęściej będzie to stosowane albo post, albo get. W tym kursie skupimy się na budowie formularzy, więc nie musicie na razie ustawiać tych atrybutów, tak? Ale warto wiedzieć, że jest action oraz method, ale one nam nie będą potrzebne. Teraz jak już wiemy, jak rozpocząć nasz formularz, albo jak go raczej sobie zadeklarować, będziemy potrzebować zwykłe pola formularza, żeby wprowadzić jakiś tekst. Służy od tego element input. W elemencie input atrybut type określa rodzaj pola. Jak naciśniemy sobie Ctrl spację w tym oto tutaj między tymi cudzysłowiami, cudzysłowiami możemy sobie zobaczyć wszystkie typy pola. Najpopularniejszym jest to pole typu tekst. Bum. I w taki oto sposób się ono nam tutaj prezentuje. Jak już mamy ten pole tutaj tekstowe, możemy sobie teraz stworzyć przycisk, za pomocą którego będziemy przesyłać nasz formularz. Jest to też input z typem submit. E, tutaj znacznik input jest znacznikiem samozamykającym się, więc nie musimy go zamykać. I widzimy, mamy teraz prześlij. Prześlij mamy dlatego, mimo tego, że nie wpisaliśmy tutaj nic, gdyż moja przeglądarka jest w języku polskim. Jeżeli mielibyśmy inny język przeglądarki, wtedy ten, ten przycisk będzie miał inną nazwę. Jeżeli chcielibyśmy zamienić tutaj ten tekst na jakiś inny, na przykład możemy sobie dać nie, nie, e, prześlij, tylko wyślij, wtedy musimy dodać atrybut value I damy sobie tutaj go na wyślij. Bum. I widzicie, mamy tutaj wyślij. Jak sobie teraz naciskamy, widzicie, stronę nam przeładowuje. Sobie tylko tutaj jeszcze usunę te resztki. Bum, bum, bum. I nam stronę przeładowuje. Więc już wiemy, jak możemy robić podstawowe formularze. Teraz pora na ćwiczenie dla Was. Trzeba stworzyć plik google kropka H T M L i w nim trzeba wkleić poniższy kod. I następnie trzeba tutaj zastąpić ten komentarz tymi tutaj poleceniami, które mamy napisane. Cały kod znajdziecie na Magic. Następnie spróbujemy sobie stworzyć formularz logowania. Więc w naszym formularzu stworzymy sobie tutaj znacznik H jeden, nagłówek H jeden, którym napiszemy sobie logowanie i następnie w naszym formularzu stworzymy sobie tutaj nowe dwa pola, w tym wypadku dwa inputy, a input typu i tworzymy sobie typu e-mail i drugi input z typem hasło, czyli password. I jak sobie zobaczymy, pojawiają nam się te dwa pola i jak będziemy wpisywać e-mail, możemy to zrobić, jak będziemy wpisywać hasło, to wszystkie pola, które mają type password, czyli typ hasło, zamiast nich będą te czarne kropki. Jednakże jeżeli wyślemy ten formularz, to będziemy wysyłać prawdziwe dane, które użytkownik tutaj wpisał, a nie same te kropki. Dziękuję za obejrzenie darmowego odcinka. Jeśli podoba Ci się ten materiał i chcesz zobaczyć całą serię oraz uzyskać dostęp do dodatkowych treści, zapraszam do wsparcia mojego kanału. Pełne odcinki oraz ekskluzywne materiały są dostępne w specjalnym pakiecie tylko dla wspierających. Dołącz do naszej społeczności i korzystaj z wszystkich bonusów. Twoje wsparcie pozwala mi tworzyć jeszcze lepsze treści. Kliknij w ikonę mojego kanału, aby zobaczyć, co przygotowałem dla wspierających. Bardzo dziękuję, że jesteś z nami.